Yo, a więc widzimy się tutaj znowu. Nie bez powodu jesteśmy oczywiście w depozycie. <laughs> Już wam wszyściutko pokazuję, co tutaj podrapało. O, proszę bardzo, to tylko sto chwarów. Oczywiście, żeby nie ściemniać. Zaraz to wszystko udowodnię, że to jest tylko sto. E, to są syngi, które wyleciały. Jedna jest rybka z tego wszystkiego, która jest w miarę spoko. Tam wyliczyłem ją do puli synergetyków, mimo tego, że raczej jej nie chcę wliczać, bo sprzedam ją po prostu na markecie, reszta jest w puli po prostu, bo nie chcę się w to bawić, po prostu walę to do kowala. E, wszystkie, wszystkie o drify policzyłem jako eski, bo po prostu też nie chcę się bawić w takie drify typu Magni Driferas, no nie oszukujmy się. E, jedyne co policzyłem to orby. Nie policzyłem oczywiście Banda, Astacha i, i, i Telda, e, Lorba, Ody i Linga, ponieważ no te drify kosztują tam w granicach trzysta czterysta k. Zoologicznych nic nie wypadło, no i oczywiście tak to wygląda, mniej więcej. Tak wygląda mój depozycik. Yy, zaraz przejdziemy sobie na tabelkę oczywiście też jeszcze, żebyście sobie to wszystko mogli zobaczyć. Ogólnie rarów zrobiło mi osiem, ale z racji tego, że i tak to zyskuję, i tak to zyskuję, bo po prostu szczerze te, te realia, które mamy teraz na Tanarze, to jest tragedia, bo rary, które są no poniżej Bayer, tam poniżej sto dziesiątego levela, jakby one nie są w ogóle istotne, nikt tego nie kupuje. Na przykład dla jeden mój przedmiot wisi na markecie już trzeci dzień i tak jest najtańszy, jest w dodatku w B trzy, ma czterdzieści pięć procent, nikt nie chce go kupić, mimo ogłaszania na markecie tego przedmiotu dużo razy, w sensie na handlowym naszym ukochanym, nikt nie chce tego kupić, więc to też pójdzie na eski. Jakby, no niestety, no siłą rzeczy, ja na przykład nie chciałbym eskować bardzo tych przedmiotów, które są na przykład o czterdzieści dwa procent, no ten trzydzieści pięć procent, no ale spoko, bo jest S jeden, co nie? Jakiś barbulek mógłby sobie przyjść, to zawinąć i być szczęśliwym. Dlatego właśnie miałem jedne chyba... Jedne chwariony jeszcze dodatkowo? Do tego wszystkiego tak, jedne chwariony i oczywiście... Oczywiście te chwariony sprzedałem mu, sprzedałem mu za dwa K K, bo i tak bym je zyskował, i tak bym je zyskował. One były B jeden, po prostu chciałem, żeby chłopie miał, bo tych rarów po prostu kurwa nie ma, no nie? Bo albo jak ciężko jest je po prostu kupić za normalną cenę, każdy wystawia je za zawyżoną, bo po prostu nikt nie chce tych rarów, bo jest mało nowych graczy. Z czego zapraszam was na Tanara, no nie? Jak jesteście nowi i to oglądacie. Wchodząc, dobra, w statystyki, osiągnięcia. Oczywiście lecimy sobie tutaj na... O! Dobra, no okej. Nie ubiłem stu chwarów, przepraszam, ubiłem dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurwa, problem w obliczeniach mój. Niestety. E, tak wychodzi czasem, jak jest tego dużo, a ja to tak latałem praktycznie z rzędu wszystko, pu, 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 pu. E, nie ma problemu, dobiję tego ostatniego chwara, sorry. Ale co chciałem wam udowodnić? Udowodnić wam chciałem to, że mam osiem rarów na dziewięćdziesiąt dziewięć inst. No początkowo myślałem, że to sto inst, tak? Singów mało poleciało, driftów poleciało dość sporo.
No ale rarów poleciało, zatrważająca ilość rarów poleciała. I zlikowałem chyba sobie wasz, tutaj mój poziom, dlatego ja go sobie wytnę oczywiście w postprodu, bo nie chcę, żebyście go widzieli, bo chcę, żeby był na oczywiście na, na naszym ukochanym podsumowaniu. Dobra, pozwólcie, że ja sobie teraz w ogóle zmienię, yy, zmienię scenę. Yy, wyszło chyba git. No i tak to wygląda. Nie ubiłem w zasadzie dużo elitek, ubiłem ich tylko trzydzieści trzy, bo po prostu po ubiciu tych trzydziestu trzech elit, jeśli jak zobaczyłem, że czas, czas z elitą to jest dwadzieścia pięć minut dla mnie, stwierdziłem, że nie no, sorry, no niestety, mam dość, po prostu chcę to jak najszybciej skończyć. I czas bez elity wychodził mi aż do szesnastu minut w przybliżeniu. To jest bardzo mało. Ogólnie porobiłem sobie tę tabelkę troszeczkę bardziej w stylu takim, tak jak ona powinna być już być od samego początku. E, także tak to wygląda. Całkowity psycho, jaki zdobyłem w ogóle z, ze wszystkiego naraz. Tutaj mamy sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset trzydzieści. Całkiem spoko, spoko ilość. Całkowity exp trzydzieści dwa miliony siedemset trzydzieści. No to czyli no tam dwa levele. No trzy prawie. No trzy prawie levele. Spoko git. Suma zarobku sześćdziesiąt siedem K K. Prawie sześćdziesiąt osiem. Jeśli byśmy mieli to zaokrąglić. No ale oczywiście po odjęciu kosztów, bo kupowałem wejściówki plus moje ładowania, których było około pięć, to jest tylko trzydzieści sześć K K. Tylko i aż, bo dużo osób jest na minus na przykład z tego kwara, jeśli lata tak dużo. Tam margines błędu na tej instancji to jest około pięćset, z tego co widziałem, tam to po pięciuset już jesteś w stanie powiedzieć, czy ty zarobiłeś, czy ty nie zarobiłeś i tak dalej, czy ty straciłeś. W każdym razie tropów wyleciało mi sto dwadzieścia trzy, poleciało mi dość sporo psycho, odłamków mamy tyle i aż tyle. Oczywiście wliczyłem ten przedmiot, bo chcę, żeby to było rzetelne, jakby tego, ile zarobiłem faktycznie, a nie ile, za ile to oddałem, bo jakby to się liczy, chcę wam to po prostu przedstawić w taki sposób, jak wy byście to mieli robić, czyli każdy może zrobić to w jakiś inny sposób. Oczywiście, że w wersji, że bez tego farta oczywiście, czyli w wersji na przykład z jednym rarem bądź z dwoma rarami, bym zarobił o wiele, o wiele, o wiele mniej. Najciekawszą rzeczą jest to, co tutaj by się wydarzyło. E, dziewięćdziesiąta dziewiąta instancja, w zasadzie dziewięćdziesiąta ósma, bo jedna jest po prostu, po prostu jest jedna za, za, e, no jedna jest po prostu omyłkowa, ale nie wiem w ogóle, jak do tego doszło, że ubiłem dziewięćdziesiąt dziewięć instancji, a mam jednak wpisane sto. Może jakiś szlak w grze czy coś? Nie wiem, nie wiem, albo po prostu ja się zakręciłem jakoś dwa razy, wpisałem jedną instę. E, poleciały mi dwa razy, dwa, dwa rary poleciały mi, Furiony i rozdzielacz. Z jednego rana, z przedostatniego w zasadzie. Byłem w ciężkim szoku, nie wiedziałem, że tak się w ogóle da. A z tego, co tam się później dowiedziałem od chłopaków, to że nawet jeśli jest taka szansa, żeby dostać trzy rary, na przykład jeśli one są w losowaniu, no, u tego bossa, to jest w ogóle odjechaną opcją. Ale dobra, wracając do tematu.
Mm. Co myślę o instancji, co myślę ogólnie o tym, czy była spoko, czy nie. Fajnie się to biło, ogólnie fajne, fajnie to jest to wymyślone, że możesz sobie pójść, wziąć psycho, możesz sobie wziąć expa, możesz sobie wziąć golda. Ja oczywiście leciałem pod expa, no bo jak najszybciej chcę dobić level. Yy, psycho nie brałem jakoś, może wziąłem je ze dwa, trzy razy, dlatego nawet tego nie wliczałem tutaj, bo pomijałem to totalnie. Yy, a więc tak to wygląda. Będę ogólnie odłamkował wszystkie te przedmioty. I tych odłamków finalnie mi wyjdzie troszeczkę mniej, bo dałem tam ten przedmiot. On chyba tam kosztował około sto osiemdziesiąt odłamów. Nie jestem pewien, niestety, nie jestem pewien tego, nie jestem w stanie tego powiedzieć. Kasa z orbów to jest kasa, tak jak policzyłem ją po markecie. Kasa z driftów to jest ta z oczywiście esek plus tego, co nie, się, tego, czego się nie eskuje z driftów. No i syngi, wszystko poszło do kowala, oprócz tej riby. Ta riba gdzieś tam sobie wisi sto pięćdziesiąt ka, możecie sobie do tego dopisać, jeśli chcecie, ale co chciałem powiedzieć? Czas instancji szesnaście minut. Ogólnie to nie jest jeszcze tak dużo. Kiedyś chwary tyle mi schodziły, pamiętam, na rycu. I się cieszyłem mimo wszystko, że mogę je ubijać. Ale dwadzieścia pięć minut na Insta to jest trochę za srogo dla mnie. Niestety, no... Yy, może, żebym ja tego nie bił specjalnie na YouTube'a i nie, i nie, nie biłbym tego specjalnie, żebyście wy to zobaczyli, jak to wyglądało u mnie. To zapewne bym leciał sobie z tym, z tą elitką. Te dwadzieścia pięć minut po prostu bym robił i miałbym to troszeczkę gdzieś. A także chciałem się wyrobić z tym czasem. Jeszcze miałem e, małe problemy techniczne przez jeden dzień, mimo tego, że miałem wszystko wyliczone. Tak naprawdę ten film powinien się pojawić yy, wczoraj, już wczoraj. Niestety tak wyszło. Yy, no niestety, tak to wygląda. Ogólnie możecie już pisać, jeśli chcecie tutaj komentarze oczywiście. Ja sobie tylko zmienię jeszcze szybko scenę. Możecie pisać mi tutaj komentarze w stylu, co byście chcieli zobaczyć następne na te tysiąc, znaczy na te, na te sto ubitych. Ja myślałem sobie nad e, właśnie easy loskami i tam ktoś mi też napisał komentarz, że easy loski, żebym zrobił. Wydaje mi się, że to jest dobra opcja. Pojechać, na, polecieć sobie z tymi loskami. Myślałem też jeszcze nad htagami i się bardzo mocno nad tym zastanawiam, czy jednak faktycznie tych tak nie uwalić, chociaż z pięćdziesiąt nawet. Yy, ogólnie no to jest to duży koszt na inście, no niestety. Ale te easy loski, te easy loski wydają się sensowne. Mm. Dobra, czyli to będzie tak. Yy.
siedemnaście godzin i trzydzieści sześć minut. siedemnaście godzin i trzydzieści sześć minut. Czyli tyle wychodzi mi w ogóle bicie tych chwarów. Ech, nie wiem, w ogóle coś mi tutaj nie pasuje. Ale w każdym razie tyle mi wchodzi te, to bicie tego. Eee, plus oczywiście jeszcze montaż, wypisywanie tabelki w międzyczasie. Liczyłem stricte jakby czas instancji. Nie skupiałem się zbytnio na tym, na innych rzeczach. Jakoś zbytnio. Tutaj przy liczeniu tego. Także tak to wychodzi. Ale film i tak pochłonął mi masę czasu, gdzie naprawdę chciałem robić dużo różnych rzeczy. A i tak wybierałem właśnie chwary, mimo to, że chwary są dosyć spoko opcją dla mnie na ten moment. Mam nadzieję, że na, z tego podsumowania, które będzie najprawdopodobniej po tym filmie, lecz, lecz nie jestem pewien, może będzie dopiero po następnym, czyli po, w, za dwa tygodnie. Ale jest bardzo duża szansa, że będzie już w tym tygodniu. Znaczy w następnym, przepraszam, a nie za dwa. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to podsumowanie będzie spoko i jednak y, tam jest dosyć spory, pro, będzie spory progres, mam taką nadzieję od ostatniego czasu, kiedy było, był postęp. Dlatego, no co? <laughs> Oczywiście to jest koniec tego materiału. Możecie jeszcze raz popisać, co byście chcieli razy sto z taką bezpośrednią analizą tego i, i tak dalej. Ja bym był bardzo chętny na to, bo też bym miał nowe pomysły przy okazji do bicia. W każdym razie, co myślę jeszcze raz o Hvarze? Myślę, że to jest bardzo fajna instancja. Nawet jeśli wyjdziesz na niej na minus, to i tak nie wyjdziesz na minus, bo psycho, które tam zarobisz, jest totalnie odjechane. Jednak no, gdzie ten mój psycho? Całkowite psycho, sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset trzydzieści psycho po stu instancjach, gdzie nie biłem jeszcze na każdej instancji elity, tylko ubiłem ją przy trzydziestu trzech, czyli jeszcze takie trzydzieści trzy i jeszcze takie trzydzieści trzy i wyszłoby po prostu tak naprawdę praktycznie to, co ja teraz mam. Dlatego no, moim zdaniem to jest mega, mega, mega insta, naprawdę. Możecie tam sobie dobić driftki, jeśli chcecie i, i tak naprawdę macie to totalnie praktycznie za free. Moim zdaniem to jest bardzo fajna instancja, naprawdę. Polecam ją chodzić. <laughs> Nawet już nie chodzi o ten zarobek śmieszny, czy tam nie, nawet jakbym go nie zarobił, to i tak uważam, że ta insta jest warta tego, żeby tam pójść. Dlatego ogólnie bardzo mi się też podoba. Insta, bardzo fajny jest ten przeskok, że mamy i Wrawula, mamy Hwara i potem jest Draugul na przykład. Yy, mega opcja, naprawdę. Kiedyś tego nie było i była totalna tragedia. Teraz jest naprawdę bardzo fajnie. Yy, jest co latać, jest z tego nawet spoko exp, bo potrafi tam wydropić fajnie tego expa. Dlatego zachęcam, może wam się uda powtórzyć czego, coś takiego jak ja, nie wiadomo. To już wszystko, chyba wyczerpałem cały temat na ten moment. Yy, napiszcie ten komentarz koniecznie. No i co? I do następnego, do zobaczyska. Yo!